Siemanko, siemanko, Sebastian z tej strony. Moi drodzy, witajcie w dziewięćdziesiątym szóstym odcinku mojego programu FelgoZnawcy. Na samym początku chciałem Wam serdecznie podziękować za to, że oglądacie moje filmy. Biorąc pod uwagę statystyki, to aż dziewięćdziesiąt trzy procent z Was ogląda filmy, lecz nie subskrybuje kanału. Dlatego też przed obejrzeniem tego odcinka zachęcam Cię, abyś przede wszystkim zasubskrybował ten kanał, bo to dzięki Tobie będzie mógł on się dalej rozwijać, a Ty będziesz na bieżąco z nowościami, które się w nim pojawiają. Dzisiejszym gościem będzie felga skierowana dla tych, którzy mają ciężką nogę, lubią poszaleć, podriftować, oczywiście na torze. Super lekka felga Yoder Wheels model S L zero trzy Super Light Series w wykończeniu Gloss Black. Dla mnie, moi drodzy, największym atutem marki Yoder Wheels jest możliwość personalizacji oraz zakupu felg na pojedyncze sztuki. Jak zdążyliście zauważyć, model ten nie posiada jeszcze nawierconych otworów, ponieważ są one robione dopiero w momencie zakupu. Podajesz mi parametry swojego samochodu, a ja dobieram odpowiednią konfigurację, oczywiście dostosowaną do Twoich bądź producenta zaleceń. Felga jest naprawdę bardzo lekka, produkowana w technologii Flowform. Dostępna jest w siedemnastu, osiemnastu i dziewiętnastu calach. W siedemnastu calach mamy szerokości osiem i dziewięć, w osiemnastu calach mamy osiem, osiem i pół, dziewięć i pół i dziesięć i pół i w dziewiętnastu calach już jest troszeczkę więcej, bo zaczynamy od osiem, osiem i pół, dziewięć, dziewięć i pół, dziesięć oraz dziesięć i pół. Jeszcze, moi drodzy, bardzo ważna, y, uwaga. Model S L zero trzy został, y, wyposażony jeszcze w coś takiego, co nosi nazwę Knurled Bead Seats, czyli są to takie radełkowe gniazda. Zerknijcie po obu stronach felgi, dzięki którym, y, zmniejsza się poślizg opon podczas gwałtownego hamowania bądź też przyspieszania. Zatem jest to naprawdę świetna alternatywa dla tych, którzy lubią sobie polatać bokiem, mają po prostu ciężką nogę. Spójrzcie teraz, moi drodzy, na wykonanie tej felgi, które oceniam naprawdę bardzo, bardzo dobrze. Jest ona w ciemnym połysku. Środkowy dekielek jest metalowy, w kolorze felgi, dzięki czemu tworzy to naprawdę bardzo fajną całą taką spójność. Bardzo ważna informacja jeszcze, Jak zdążyliście zauważyć, to felga ma ramiona wyprofilowane na zewnątrz. Jeśli posiadacie auto o dużej mocy i ogromnych zaciskach, to bardzo duże prawdopodobieństwo, że nie będziecie musieli używać dystansów. My również po dostarczeniu przez Was informacji, po sprawdzeniu rysunków technicznych, jesteśmy w stanie wykluczyć ryzyko kolizji właśnie ramion felgi z zaciskiem do zera. W niedalekiej przyszłości większość nowych modeli J R Wheels, w tym także S L zero trzy, zyska bardzo ważny certyfikat, jakim jest T I F. Jest on potwierdzeniem przejścia rygorystycznych testów wytrzymałościowych, potwierdza kompatybilność z wieloma markami samochodów oraz daje to, co najważniejsze, możliwość legalizacji kół w takich krajach jak Niemcy, Chorwacja czy Czechy. Zerknijmy jeszcze do wnętrza, na oznaczenia. No, pierwsze, które nam się rzuca w oczy, to Made in China. Oczywiście, moi drodzy, tą kwestię mamy już wyjaśnioną. To nie kraj pochodzenia świadczy o feldze, tylko materiał, z jakiego została wykonana. Max load tej dziewiętnastki wynosi siedemset dwadzieścia kilogramów i jest to felga dziewiętnaście na dziesięć. Środek wykonany również i domalowany bardzo starannie. I to, co mówiłem wcześniej, ogrom miejsca na zacisk. Na pierwszy ogień idzie dziewiętnaście na dziewięć. Oczywiście waga ta może się delikatnie różnić, ponieważ felga nie ma jeszcze nawierconych otworów ani zrobionego offsetu. Na ten moment wynosi dziesięć przecinek jeden kilograma, a jej waga obecnie wynosi dziesięć przecinek dziewięć kilograma. I temat, który jak zawsze jest dla Was, moi drodzy, najistotniejszy, czyli concave, a inaczej wklęsłość. Dziś przedstawiam Wam dwie felgi, z lewej strony dziewiętnaście na dziewięć, z prawej strony dziewiętnaście na dziesięć i pół. Są one dostępne, że tak powiem, w tych szerokościach w dwóch rodzajach wklęsłości. My na potrzeby odcinka wzięliśmy dziewiątkę i dziesięć i pół z tą większą wklęsłością. I zaczniemy najpierw od felgi dziewięciocalowej. Jak sami widzicie, concave jest dość potężny, bo tutaj wynosi około sześć przecinek cztery centymetra i w feldze dziesięcio i pół calowej jest on podobny. Również felga bardzo mocno ma zapadnięte ramiona do środka, a concave wynosi około sześć przecinek dwa centymetra. Jeśli ten model przypadł Ci do gustu, tylko zastanawiasz się, jak on będzie prezentował się na aucie, to zerknij na kilka przykładowych projektów.
I tym oto sposobem dotarliśmy do końca dzisiejszego odcinka, a ja Wam jeszcze tylko przypomnę, że już niebawem wielkie zmiany. Zmieniać będziemy nazwę oraz sklep na felgoznawcy kropka p l. Jeśli masz jakieś pytanie dotyczące modelu S L zero trzy, pozostaw komentarz pod filmem, a postaram się jak najszybciej na niego odpowiedzieć. Skontaktuj się z nami, a Tobie również pomożemy dobrać odpowiednią konfigurację do Twojego samochodu. Nie zapomnij także subskrybować tego kanału, bo dzięki temu będziesz na bieżąco z nowościami, które się w nim pojawiają. Widzimy się, moi drodzy, już w następnym odcinku. Trzymajcie się, cześć!